Również, jak wszyscy wiemy, i malarstwo, i grafika. Chyba nikogo tutaj nie muszę przedstawiać. Rafał Olbiński, Daniel Olbrychski. Ja nazywam się Halina Cieplińska i prowadzę ten program, a jednocześnie jestem tłumaczką tych wierszy, które Daniel Olbrychski przeczyta. Także witamy Państwa na tym wieczorze.
Uwięziona w perfekcji, zamaskowany Donie, proszę, wymyśl prawdę. Powiedz mi, że nie kłamiesz, że wciąż jesteś tu ze mną, że nasza muzyka nie umarła, że nasze pocałunki tańczą na ustach i wszystko, co ci dałem, i wszystko, co ty mi dałeś, trwa w objęciach nierozpierzchłe. Nie dopuszcza się oszustwa, gwałtu na nagiej miłości, kradzieży przebiegłego myśliwego w czerwonym surducie. Pamiętaj, bądź moim dzielnym rycerzem, moim księciem, opiekunem, a ja będę twoją uwięzioną w perfekcji muzyki. Czy miłość uśmierza, zatapia wszelki lament, spłakanych przez wiatr, słonych łez, pełne są nasze morza. Życie w rozpaczy porywają od zawsze żałobne podwodne nurty, gwałtowne burze, bezwieczna cisza.
Zawodzenia, które porywem wydymają wszystkie żagle. Wieczyste miraże. Doszło do straty nienazwanej, bez końca, bez początku. Uwolnieni, oswobodzeni, znikamy w ciemnej chmurze. Żeglujemy przez życie oparte na żałobie, przesądzone na wieki. Oceany mówią nam, jacy jesteśmy. Łańcuchy zawieszonych smutków. Tańce, taniec dla nieobecnego. Odkąd dostałam wiadomość, moja żałoba nie ma końca. Nawet różona, różowa sukienka wyblakła i zamieniła się w anemiczną szatę. Mundur naszego ostatniego pożegnania, ostatnich pieszczot. Nie mam serca jej z siebie zrzucić, dopóki cię nie odnajdę i znów nie pocałuję. Co noc mój uskrzydlony ból frunie nad Flandrię i długo unosi się tam, nad polami, ścierniskami śmierci, w poszukiwaniu ciebie, moja miłość, gdzieś ukrytego pod rumowiskiem udręczonym wojną. Czuję bezgranicznie głęboki żal. Świat wie dlaczego.
Z opuchniętymi oczami zapłakuję się do snu. Niespokojna wykrzykuję błagania i budzę się umęczona, jak oszalała wita w tańcu dla nieobecnego. Pragnę, by płatki wpadły mi w oczy, by moja białoskóra kobiecość rozkwitała i zakwitała w ciernistej piersi, aby moja dusza miała zapach bieli i była łabędzia, zawsze pierzasto-płatkowa, zawsze pierzasto-czysta, puchowo niema, pierzasto-miękka, już nie pokrzywowa, na zawsze zanurzona głęboko w bieli. Pragnę, by mój mutyzm był biało-różany, abym nigdy nie wypierzyła się z płatków. Pragnę, by moja skóra dumała w pragnieniu i nigdy nie wypierzyła się z pierzastej bieli, rozkwitającej w płatkowym, łabędzioszyjnym uwiedzeniu obiektywnej prawdy. Spotkałem ją tylko raz, przed laty, Wieczne wczoraj. Wszystkie kobiety mogą się wydawać tajemnicze, dziwne, trudne do rozszyfrowania. Ale od tamtego czasu żadna nie fascynowała mnie tak jak ona. Piszę do niej listy. Nie wiem, jak się nazywa. Nie wiem, gdzie może mieszkać. Jestem w gorączce, niespokojny. Muszę ją odnaleźć. Jaką radością mnie prześladuje. Czuję się zaczarowany. Nie mogę się otrząsnąć. Nie chcę się otrząsnąć. Jej spojrzenie mną zawładnęło. Jej spojrzenie spotkało się z moim. Gdzieś w czasie. Niby dlaczego obciążać najemnika, służącego, wieśniaka, niewolnika, kosa sprzedanego na kamerdynera, trzymać ich w bani na kalabasie, przygniatać pracą w troski misie, pozwolić im wierzyć, że po to żyją, że na końcu tunelu do nieba niebieskiego czeka ich odpoczynek, zbawienie, jak trzeba. Ścigani, torturowani, głodzeni, bezdomni. Jak długo jeszcze mają tak ciągnąć z bagażem trudu, nienawiści, niedoli, zmagań bez litości, aż wszystkim im się ziści obietnica raju, pamiętając sprawy, zanim się wydarzyły. I pociąg widmo, zegary, stop!
Zatraćcie czasu kolej, jeśli już nie boli brak rymu w życiu, a śmierć nie ma być ledwie szeptem. Niech noc burzy się i szaleje, wskakuj do pociągu. Światło Saint Louis lub jadącego z D C z trumną Abby. Pociągu do Springfield. Jeśli jesteś dzielny i wierny, pojedź z Leeds do Snaith, jedź na zachód, dopóki masz dmuch. Wtaczaj się na stację widmo, rozwęzłuj węzły torów, pobieraj słone opłaty wzdłuż nasypów i szyn, skacz z mostów do rzek niezgłębionej głębokości. Obcuj tylko z upiornymi upiorami, skrzecącymi skrzatami, demono, demonami. Unikaj widm fantomowych. Co do zasad, szczerzy zębów załamanych w dyfrakcji, duchów składających żabi skrzek, porywany w ciemność, mknąc ich pociągiem widmo rozbuchanym do Alabamy.